Tej zimy grupa śmiałków wspięła się na wyżyny swoich możliwości. Dobrze nam idzie, jesteśmy już w połowie do pierwszej bazy. Powoli. Paweł, nie zostawię cię tutaj. To prawdziwa walka z żywiołem. Kończą się nam butle z tlenem. Nie czuję rąk, odmroziło mi ręce. A wszystko po to, by móc wam życzyć.
Wesołych świąt!